Siemanko, w kolejnym odcinku z serii Od Ursusa do Luksusa, sezon drugi. I w dzisiejszym odcinku jest z nami Nice, przywitaj się.
Siemanko.
No. I dzisiaj, tak jak widzicie, będziemy z Nice'em talerzować na dwa zestawy. Ja tutaj na zielono, Nice tam na żółto-niebiesko, czy tam pomarańczowo-niebiesko.
O nie.
Ej, w ogóle, wiesz jaki Nice mam genialny pomysł na następny odcinek?
No jak?
Będziemy siać poplon. I będziemy to potem...
I potem go orać, tak?
Tak.
No chyba cię.
No nie, tam tylko na odcinek się sobie orkę, nie? A resztę to się tam weźmie, wiesz, to wiesz, założymy. <laughs> Ale nie. Fajna akcja będzie. Tylko normalnie...
Panie. Mówiłem, weź kup czwórki do tego. To ty nie, no po co, po co?
Normalnie to ten...
W ogóle jakie my mamy do tego pługi? Do tego co...
Trójki, 1,5 metra.
Jakie?
3 skibowe.
No chyba sobie jaja robisz.
Hopie. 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 Czy ciebie porąbało?
Jezu, trzy skibowe pługi do 60.
W ogóle widzowie, napiszcie hashtag talerzowanie, to wam przypnę serduszko. A co to dziwnego, że 3 skibowe pługi do 60?
Nic, nic.
Co ty byś dwójkami orał?
Nie, czwórkami.
Moja 60, co mam na gospie, to ten, w realu, to naciągnęła czwórki skubana.
Dlaczego miałaby nie ciągać?
Nie wiem. A teraz mamy trójki.
<laughs> Ale coś tak... Ej, zobacz, coś, ja ci coś napiszę. <laughs>
Dobra, zawrzyj jadaczkę i nagrywamy, bo trzeba to nagrać
To ja teraz usłyszałam, co ja od ciebie usłyszałem.
pięknie, ładnie nagrać i będzie git.
No.
Wkurza mnie trochę ten dom.
To wyjaśnij go.
Przydałoby się.
Dobra, mi jak na samym końcu odcinka zrobię, bo to...
No nie, poprawiaj je od razu, bo zapomnisz. Ty, foku, ty.
Oj, ty zapomnisz chyba. No chyba ty.
No właśnie, ty zapomnisz, a nie ja.
No chyba ty.
Odpowiedź godna pięciolatka.
Kurde, paliwo mi się w ogóle kończy. Nie sądziłem, że ja wychlałem tyle paliwa.
Jak nie mogę, to przez nogę i wyjaśnię ci na podłogę.
Dobra. Zawrzyj się, bo już pierdzielisz głupoty jak potrzaskany Jasio.
Wyrzucę ciebie. Nie. Jest Jasiu, gdzie Stasio?
<laughs>
<laughs> Widziałeś?
Tak. Ty, ale 60 to bezbłędnie by szła. <laughs> Kurde, na tuzie by podniosła. Z tyłu.
Elektryka prąd nie tyka.
A jak tyka, to tylko raz. Tak samo jak saper. Myli się tylko raz.
No dziwne, żeby się myli parę razy.
Mój wujek był saperem.
Tak.
A to
I siedział jak na bombie.
takie opowieści z tego wojska, że łopanie.
A, twój wujek był tym. Kim był?
Saperem.
Saperem, tak? A, no w tej reklamie. Wiesz, w tej reklamie co jest.
Nie, głupoty.
<laughs>
<laughs> Ale ten.
Nie mogę się. No, że siedzisz jak na bombie, weź jakiś tam lek, czy coś takiego, coś tam było takiego. Wiesz, o którą reklamę mi chodzi?
Nie. Ty w ogóle słuchasz reklam?
<laughs> Co? Czekaj, co?
To, ale dobra, mniejsza o to.
Ja słucham.
Ale mój wujek to mi kiedyś opowiadał, że jak ten wezwanie mieli.
Adam? Był se Adam i nagle go nie ma.
Zamknij się!
Przyszła Ewa.
Ty głupi jesteś. Poprawiaj te mijaki, bo wpierdziel.
Aha, to se możesz.
A mogę.
<laughs>
Patrzcie, widzowie. I cyk!
I cyk, piątka. I cyk, trójka i gazu do.
No, ale mój wujek to jak mi opowiadał, to on ten... Wezwali go do niewypału po II wojnie światowej, do bomby.
O, trójka i gazu do.
Znaczy, no, takie coś, nie? I ten...
Czekaj, co on mówił? Czekaj, co on mówił?
No, mieli wezwanie na jakieś, na pole jakieś, nie wiem, coś takiego.
Na pole?
Kopali, normalnie budowa, nie? Kopali sobie i natknęli się na niewypał z II wojny światowej jeszcze.
No właśnie, przecież to teraz się trafia na to.
I miał wujek wezwanie tam, nie?
Czy coś.
Pojechali i od razu zobaczyli, że to nie wypał. No to wujek se wziął, kurde, cyk, pyk, rzuc. On nie podał, że zaniósł i podał mi tą bombę, tylko po prostu rzucił do chłopaków tam z poligonu. Rzucił do nich, zawieźli na poligon, wysadzili.
Ma to jest spokój.
O, bardzo mądry.
No jak nie wypał, przecież nie wypał ci nie wystrzeli. A szczególnie, że nie miał tej. Jak to się nazywa?
Pamiętasz, jak cię myli, to tylko raz.
Zapło? Nie. Nie świeca zapłonowa. Jak to się nazywa, no?
Nie miało zapłonu.
To się inaczej nazywa.
No tak, no. Barani, znaczy kurek.
Nie jeździ po talerzowanym, łosiu, mało ścierniska masz?
No niestety, ale tak.
A ty...
Telefon, bo zaraz do śmieci trafisz.
Ty zdałniony kocie, ty! W stół się wgryzaj, a nie w moją rękę. Stół se zjedz, menda ty jedna. Gryź stół.
Ej, napiszmy, czego się znęcasz nad kotem?
Ja się nie znęcam, tylko że mnie drapie i gryzie. Jak ja sobie odcineczek spokojny nagrywam. Menda jedna. Ech, ty. Tylko mu normalnie zrobić miksałem ten marmeladę z mózgu. Ech, ty głupi kocie, ty. Zdałniony kot, zdałniony kot, zdałniony kot, zdałniony kot, zdałniony kot!
Ja pimpole.
Co? Żeś zepsuł.
No nic, patrzę.
Co patrzysz? Gówno w obi?
Aha, aha, my to geniusze jesteśmy. A nie.
No chyba ty. <laughs> Co moja?
We wrześniu pójdziemy do szkoły. Nie, od 23 do 31 grudnia mamy przerwę świąteczną. Potem od 4 do 17 stycznia przerwa kolejna. Od 6 kwietnia do 6 kwietnia
A wiesz, że jest duże prawdopodobieństwo, że w ogóle do szkoły nie idziemy?
przerwa.
Tylko zdalne. Oj, jak ja chcę zdalne.
Czemu? Uj, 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 uj.
Ja chcę zdalne. Się będzie odpalało na jednym monitorze lekcja, na drugim monitorze farming, czy tam Minecraft.
Ej, w sumie?
I już, albo...
Szczerze?
Ej, w Wiedźmina sobie pykać na lekcji online, kurde.
Ja. Ten tylko by grał. 5 rano wstaje, gra do 8.
I takie...
Nie, no nie, no żyć nie umierać.
Do dupy.
No,
Ja grałem do 8, jak nie mam nic do roboty. Ale tak to jak...
no przecież ty cały czas masz do roboty.
No tak. Ja ten... Tak to wstaję o 5, gram do 6 i idę robić, facet. To, że ty nic nie robisz całym dniem i to nie znaczy, że ja nic nie robię.
Tak.
O, kot się uspokoił.
Nie!
Tak.
Nie! Nie!
Tak. Tak.
To ty chyba nie wiesz, to co ja mówię nie. Ty głupi jesteś.
Co?
Ja mówię, że patrz, od września 2021 roku pełny powrót dzieci do szkół w trybie stacjonarnym.
Nie!
No, a ty powiedziałeś tak, tak.
Nie!
Ej, dobra, przerwij na chwilę nagrywanie, przerwij nagrywanie, ej, ej.
Alt. Dobra widzowie, jesteśmy z powrotem na wizji. Tylko że Nice musiał gdzieś tam polecieć. A coś ty w ogóle Nice robił tyle czasu?
A co ja nie robiłem?
Że aż mnie dupa zaczęła boleć od siedzenia na fotelu i oglądania TikToków przez jakieś ponad pół godziny. <laughs>
Co ty robisz dupą?
No, siedziałem na fotelu, bo jak siedziałem i się patrzyłem w dół, to mnie szyja bolała. No to wziąłem sobie nogi na biurko, nie, na cacy, o i cyk, i sam oglądałem. No i aż mnie dupa zaczęła boleć. Potem, a ty żeś dopiero przyszedł po jakiejś, kurde, ponad pół godzinie. Pół godziny ponad. Jezu, myślałem, że to jakiegoś psa przejechałem tutaj w farmie. Ej, w ogóle fajnie by było, jakby w jakimś farmingu dodali opcję rozjeżdżania zwierząt. No, takie biega sobie pies, ty jedziesz sobie po gospodarstwie, a to pies pod koła i placek. <laughs> Ale raczej tego nigdy nie dodadzą, bo w farminga też grają często małe, małe dzieci. Takie jak Nice. <laughs> No, już nam niedużo zostało, prawie całe pole stalerzowane. Ogólnie jest już ile? Która godzina jest już? 21:56. Dopiero? Mi się już chce spać. O kurde. Toś to siok! Toś to siok, widzowie. A ja w ogóle okna nie zamknąłem. Komarów mi się pewnie napcha. I różnego innego gówno.
Ja nie rozumiem tych dziewczyn.
A kto ich zrozumie? To jest...
No to są.
Nie da się zrozumieć dziewczyny. Jest za...
Jak to Jaszczem mówi, baba to mądre stworzenie. A czasami bywa głupia. <laughs> Aż musiałem to mówić. Oczywiście nikogo nie wyzywam, nie? To po prostu
<laughs>
przywołuję fragment z filmu.
A raczej z serialu.
Ty zdałniony kocie! Cię zaraz stuknę. To okły. Kabel od internetu będzie mi wyrwał, menda jedna. Ze palca wyrwij! Mi kabel od internetu. Menda. Nie. Kurde! Przy ciebie mi się teraz cały czas ziewa. Przynajmniej tyle dobrze, że na dwie 60 to leci szybko, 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 szybko. Ty, to my zaraz będziemy ogarniać ten siewy poplonu i te. Zasiejemy poplon i akcja kiszonka. Z dwóch pól kiszonka wyleci.
Kury, by.
Cze.
Cze. Noż w dup!
<laughs> Dobrze, że nie dokończyłeś, bo bym cię chyba zamordował. <laughs>
Ale przecież ty i tak to montujesz.
Ja? Gdzie? Wiem, coś ty zrobił!
Dobra, żegnaj się.
Wiem, coś ty zrobił! Podniósł!
Co?
Jechał, jechał i podniósł talerzówkę i pojechał.
Nie.
A co?
Nie.
Nie! Coś gorszego zrobiłeś. Zresetowałeś, czy co?
Nie, popatrzyłem się w telefon za długo i kurde, pojechałem tak krzywo jak...
A, zjechałeś z drogi.
Żeby zdrowił tylko.
Dlatego ja telefonu nie tykam. Prawie.
<laughs>
Z czego żysz? Ty łosiu, ty. Czekaj, nie. No, ale ty mówiłeś, że zacytowałeś ten fragment z Rolników Podlasia. Ale też Jastrząb mówił tak, że na przykład, czekaj, jak to szło? Czekaj. Z babą źle, ale i bez baby, ale bez baby jeszcze gorzej. Więc się przydaje.
Cały czas. Co ty mi tu wysyłaś, ty łosiu, ty?
Sobie to.
No i znowu żeś zjechał z drogi, łosiu, ty.
Ej, ale jakbyś był dziewczyną. Nie?
Ty downie, głupi ty.
Ej, ale jakbyś był dziewczyną, to byś się na mnie obraził, że nie odpisuję ci co 5 minut. <laughs>
Nie, chyba.
Przecież... Ja pierdolę.
Bym poszedł i bym cię wyjaśnił. No ty zdałniony kocie, zostaw.
Ty słyszałeś to?
Co?
Ej, żeby tego na filmie nie było, musisz to wyciąć.
Co?
Walnęłem się i myślałem... Jezu, jak to będzie słychać, to ja się zabiję.
Coś ty zrobił. Ja pierdzielę, ale mi wpierdzielił ten... Ty zdałniony samochodzie.
Słyszałeś, co ja powiedziałem?
Nie.
Ja powiedziałem to całe. Nie ja pierdzielę, tylko ja...
<laughs> To ja nie słyszałem. <laughs>
Jezusie, jaki kur...
Najwyżej cię wyjaśnię.
Ej, dobra, a nie, sorki. Bo ty czytałeś, co ja ci...
Dobra, i tak mi się nie chce wycinać.
Ej, czytałeś, co ja ci wysłałem?
Tak. A ty jesteś głupi i głupszy.
Co?
O, o.
<laughs> Dlatego telefonu nie ruszasz.
A ty jesteś normalnie debil. Jesteś debil. No i teraz, kurde, osioł mu się włączył. <laughs> Ej, czekaj. Popraw tego mijaka, Łajzo. Ej, kolego. Jak ty jeździsz, talerze połamiesz. Łajzo jeden. No Mendo!
Trójka i gazu.
Zajeżdża mi drogę.
Co ty odwaliłeś?
Gówno.
Co?
Nic, nic.
Ja się cię...
<laughs>
Spokojnie, ja w mojej 60 mam lewarek. Bo opona mi co chwilę szczeka.
Kurde, szczeka to pies w radiowozie.
<laughs>
I mówi, będzie mandacik. No, a w ogóle wiesz, co mi pan Zbyszek wczoraj opowiadał, jak kosiliśmy? Ogólnie widzowie już wykoszone wszystko. Nie nagrałem wam odcinka, bo mi telefon zdechł. I nie miałem jak.
To trzeba było go reanimować, robić mu usta usta.
Spadaj. I ten.
O! Ej, to co ja ci napiszę, to będzie takie mocarne.
Nie nagrałem, bo mi właśnie telefon zdechł. I jak kosiłem właśnie z panem, to zaczęliśmy gadać, jakie to rzeczy się odpalają często na drogach w Polsce, jak wyjeżdżają albo coś. No i pan Zbyszek mówił, jak on jechał gdzieś w tym roku. Jechał skądś i wyprzedzał kilka samochodów naraz. Z 4. I wtedy jeszcze tam była taka droga główna i były takie wjazdy w poboczne drogi, nie? Weź zjedź nice. I były te skrzyżowania w boczne drogi.
Sorry.
Nie w drogi do ludzi, tylko boczne takie asfaltówki, nie? No i pan przy tych skrzyżowaniach buta! Wyprzedzał tych kilkanaście samochodów jakichś, nie? Wyprzedzał, a jeden z tych samochodów, które wyprzedzał, to była policja. No i on ich wyprzedził, a potem go na sygnałach dogonili. <laughs> I mandacik taki mu wlepili, że aż mu się odechciało wyprzedzać.
A komu?
Panu Zbyszkowi. Dobra, weź popraw tego, ten dzyndzelek, co... No weź, tam został taki dzyndzelek, co ja nie dorobiłem już. I lecimy na następne pole. Znaczy już nie w dzisiejszym odcinku, ale to już sobie zrobimy poza odcinkami tamto pole. Albo może nawet zaraz, jak nam się będzie chciało. No to w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Wpadajcie w linki w opisie, wpadajcie do Najsa na kanał, wpadajcie do mnie na Instagrama. I widzimy się w następnym filmie u mnie na kanale. Cześć!
Cześć.